No to pierwsza rzecz, którą jak tylko obejrzałam odcinków, odcinki sobie chyba ze dwa, przyznaję się, to pierwsze pomyślałam w ogóle skąd, dlaczego? Dlaczego właśnie nie, nie wiem, kreskówki, superbohaterowie, nie wiem, czym teraz się dzieciaki interesują, pewnie dużo innych takich rzeczy. Dlaczego taką drogą, powiedz mi, poszedłeś? Niełatwą.
Wszystko zaczęło się od tego, od komunii.
Mhm.
I to przez Pana Boga. Po komunii ksiądz Wiktor i proboszcz Sławek, z, tak, dzięki nim zostałem ministrantem.
Mhm.
I jak zostałem ministrantem, to się zaciekawiłem liturgią i historią Kościoła. I tak chciałem to pogłębiać, tę swoją wiedzę.
Mhm.
I oglądałem innych twórców też w internecie.
Ale też w takich tematach religijnych?
Tak.
Mhm.
I zrodziło, zrodził się pomysł, żeby pokazywać, jak jest Kościół. Że on jest też fajny, a nie jest tylko nudny.
Mhm. Tak, dzieci przeważnie taką mają pierwszą myśl, jak się jedzie na wycieczkę gdziekolwiek, to jak jest do wyboru nawet jakaś architektura, pomijam wesołe miasteczko, oczywiście inne zabawy, ale nawet jeśli się ogląda miasto, to kościół jest zawsze gdzieś na końcu, bo wszystkim się wydaje, że to jest jednak nudne, nie? Czyli to nieprawda.
Nie, to nie jest prawda, nie.
Okej.
I były takie niepewności, czy to zrobić, czy to dobry pomysł, ale wszystko się stało tak, jak z, w internecie yy, yy, napotkałem na Patryka Bożyńskiego, ceremoniarza na TikToku.
Mhm. Mhm.
I się z nim spotkałem w tym roku i ja powiedziałem mu o swoim pomyśle. On powiedział, że to bardzo dobry pomysł i żebym po prostu spróbował.
Mhm. A jak się pozna-, po-, poznaliście, spotkaliście? Też przez, rozumiem, napisaliście do siebie, tak? Jakoś mama załatwiła?
Dzięki mamie. <laughs>